W góry Anaga przyjechaliśmy od strony miasta San Cristobal de la Laguna. Pierwszym punktem widokowym, przy którym się zatrzymaliśmy, był Mirador de Ardina. Jest on usytuowany przy trasie TF12, a parking znajduje się dosłownie w połowie ostrej serpentyny. Na szczęście zatoczka parkingowa jest na tyle duża i dobrze widoczna z drogi, że nie da się jej przeoczyć. Z punktu widokowego Mirador de Jardina rozpościera się przepiękna panorama nie tylko na pobliską miejscowość Jardina, ale również na miejscowość San Cristobal de la Laguna, które delikatnie majaczy w tle. Anaga to masyw górski ze szpiczastymi krawędziami i ściśniętymi głębokimi wąwozami, pokrytymi kobiercem lasu wawrzynowego i urzekającymi folwarkami rozsianymi to tu, to tam. I to wszystko w mniej niż godzinę jazdy samochodem z La Laguna, miasto wpisanego na listę Dziedzictwa Światowego UNESCO oraz stolicy i głównego portu wyspy Teneryfy Santa Cruz. Wbrew pozorom są to nie tylko majestatyczne wysokie góry na tle kanaryjskiego wybrzeża. Zachwyt wzbudzają także liczne wąwozy, skarpy i doliny, przez które prowadzą tutejsze szlaki. Co ciekawe, Park Krajobrazowy Anaga to także miejsce, w którym znajdziemy niewielkie skupiska ludzi. Około 25 małych osad i gospodarstw jest zamieszkiwanych przez mniej więcej 2000 osób. Poczekamy chwilę, wrócę do Was, kiedy przestanie wiać. Są to głównie rolnicy uprawiający rośliny typowe dla tego regionu wyspy, na przykład bataty, ziemniaki, winorośl i różne drzewa owocowe. Góry Anaga to prawdziwa kopalnia endemicznych gatunków zwierząt i roślin. Miłośnicy przyrody będą zachwyceni ilością ptaków, które zamieszkują ten rejon Teneryfy. W tym obszarze są one objęte szczególną ochroną, ponieważ w przypadku wielu gatunków jest to jedyne miejsce na Ziemi, w którym możemy je zobaczyć na wolności.
Równie istotne pod kątem fauny jest dno morskie, które także jest częścią rezerwatu biosfery UNESCO.
Z energią, z życiem. Teraz będziemy trójkę rzucić.
Pod względem bezpieczeństwa jazdy samochodem góry Anaga są fenomenalne. Raz, że ruch jest tu ograniczony, to po drugie niemal całość dróg jest dwupasmowa. Na dodatek bardzo częste są powierzchnie wyłączone z parkowania, przystosowane do mijania się z większymi pojazdami.
Masz to w Polsce? Masz to w Polsce?
Przejazd przez góry Anaga zajmuje sporo czasu nie przez trudne drogi, ale przez rozsiane co kilkaset metrów miradory, czyli punkty widokowe, na których zatrzymywaliśmy się bardzo często. Jeżeli było tam tylko wolne miejsce postojowe. I tu nasza rada. Nie odpuszczajcie żadnego punktu widokowego. Są one wspaniałe.
W górach Anaga spędziliśmy prawie 2 dni. Pierwszego udaliśmy się aż do miejscowości Benijo, żeby podziwiać Playa de Benijo, którą udało mi się sfilmować dronem. Nagranie z tego miejsca zobaczyć będziecie mogli w kolejnym filmie. Drugiego dnia wybraliśmy się na trekking ścieżką El Pijaral, Zaczarowany Las. Zaczarowany, bo faktycznie wygląda jak z jakiejś mrocznej baśni. Drzewa są tu pokręcone, porośnięte mchem, do tego jeszcze bujne runo z paprociami. Zresztą nazwa Pijaral pochodzi właśnie od jednego z gatunków paproci, której liście mogą mieć nawet do 3 metrów długości. Ponadto według podań w górach Anaga w dawnych czasach swoje rytuały podczas sabatów odprawiały czarownice. Z biegiem czasów od tańców przy ognisku historie urosły do nagich kąpieli w oceanie czy piciu krwi przez wiedźmy. Prawdopodobnie było coś w tym na rzeczy i faktycznie przed chrześcijaństwem odbywały się tu jakieś pogańskie obrzędy, które z czasem obrosły w legendy. Natomiast dziś podkreśla to element baśniowy tego miejsca. Trekking w El Pijaral nie jest długi, prawdę mówiąc udało się go nam zamknąć w 2 do 3 godzin na spokojnie. W sumie to jakieś 7 kilometrów. Z niektórych części Teneryfy dotarcie tu może zająć dłużej niż sama wędrówka. Od strony parkingu do punktu widokowego prowadziła leśna ścieżka trochę pod górę, czasem ze względów na błoto były ciut trudniejsze fragmenty. Na to trzeba było być przygotowanym, podobnie jak na ewentualny deszcz, którego tego dnia nie było. Miejscami trzeba było się schylić, ale w większości przypadków jest raczej przystosowany dla niewprawnych turystów. Za to widoki po drodze są naprawdę piękne. Idzie się do punktu widokowego Mirador Cabezo del Tejo i z powrotem, z tym, że w większości nie wraca się tą samą ścieżką. Po drodze mija się dwa punkty charakterystyczne. Pierwsza to skała Roque Anambro. Można spotkać się z porównaniem jej do zęba smoka. Jak widać, baśniowość ma się tu całkiem dobrze. Drugi bliżej początku drogi to mały punkt widokowy Pico de Sinobre. Stąd jednak widoki są stosunkowo średnie, głównie z powodu drzew, które zasłaniają większość, ale ząb widać stąd najlepiej.
Właściwy punkt widokowy jest przestronny i są tu miejsca do siedzenia. Można sobie chwilę odpocząć, a przede wszystkim spojrzeć na góry i ocean. Zaś od punktu widokowego na parking szła druga ścieżka, zdecydowanie łatwiejsza, przystosowana do pojazdów, więc nie było to żadne wyzwanie. Widoki po bokach dalej są niesamowite, magiczne w pewien sposób, ale już nie przedzieramy się przez las. Na sam koniec faktycznie łączy się z kawałkiem trasy, którym się szło w kierunku punktu widokowego. Choć przede wszystkim obserwuje się tu florę, warto zwrócić także uwagę na faunę. W punkcie widokowym widzieliśmy ziębę modrą. To endemit Wysp Kanaryjskich. Swoją drogą Anaga to jedno z tych miejsc, gdzie występuje najwięcej gatunków endemicznych w Europie. Choć technicznie rzecz biorąc wyspy znajdują się u wybrzeża Afryki, z Europą są związane politycznie przez przynależność do Hiszpanii. A już teraz zapraszam Was do obejrzenia filmu z drona z Playa de Benijo w rozdzielczości 4K i 60 klatkach na sekundę. Było to jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie, w których przyszło mi latać dronem. A na sam koniec jeszcze ciekawostka. Czy w McDonaldzie można napić się piwa? Otóż tak, w Hiszpanii jest to możliwe. Oto widok jednego z ekranów, na którym można zamówić jedzenie w McDonaldzie w San Cristobal de la Laguna.